Byli różnorodni.
Dzień dobry, ja nazywam się Vanako, a dzisiaj zrobiłem sobie recenzję, bardziej omówienie książki. Tak. Poczekajcie, bo nie mam jak tego zrobić. O, tak to wygląda. W sumie to ten mikrofon jest mi potrzebny, ale czuję się trochę zajebiście trzymając go. Takie, tak
Vanako, mogę przeszkodzić? Będziesz musiał pożyczyć mikrofon, bo chujowo mi się nagrywa bez.
Po prostu tak zajebiście się czuję, mając taki, tak po prostu, no wiecie, po prostu masywnie się czuję, mając taki mikrofon i omawiając, znaczy, trudno to będzie nagrać, ale spróbujemy, spróbujemy. A więc przenieśmy, zróbmy małe cięcie, bo mam 5%, nie wiem, czy to nawet nagram, więc.
Tam.
Okej, po powrocie jestem tutaj, podjaśnię sobie, mam nadzieję, że telefon wytrzyma, a więc poczekaj, mam pomysł lepszy.
5 Generators.
A więc to jest mikrofon. Jest na wejściu, dobra. A więc książka tak wygląda. Jest wielkości mojego łba. W ogóle zaraz mi włosy, ale sobie zostawię tak.
A więc tak.
A więc książka to jest praktyczny przewodnik po Poppy Playtime. Jakbym miał go opisać słowami teraz, 100% oficjalny, official. Tak jakbym miał go opisać słowami, to jest naprawdę dobra książka i mało jakie Freddy Files zrobił coś podobną robotę do tego, bo ponieważ w tej książce mamy rozwinięcie całe dosyć mocno fabuły gry. Dużo nam jest powiedziane o tej grze, dużo jest rozwinięta ta gra, przez to naprawdę dobrze się to czyta i można się dużo dowiedzieć o swojej ulubionej grze na przykład, jeśli ktoś bardzo lubi Poppy Playtime.
O nie!
Co się stało?
To jest ten nowy killer.
O nie, on jest mega... Dobra. On dostał teraz nerfa, o ile pamiętam. A więc książka jest bardzo dobra, moim zdaniem.
Poziomności uwagi.
Jeśli nie żal wam tych około chyba 70 zł, moment. 50 zł, pomyliłem się trochę, no to polecam wam kupić. O, dobra. Ale bardzo mi się podoba to przejście takie, że na początku jest milusio wszystko.
Kurwa. Kurwa.
Wszystko jest milusio, ładniusio. Wszystko jest milusio, a później ono właśnie się tak staje dosyć mrocznie. Wszystko jest pokazywane. O, i tu mamy też trochę rozwinięcie naszych postaci. O, takie, tutaj mamy tak zwane raporty bezpieczeństwa, które opowiadają nam, jaki numer ma dana postać, bo zawsze
Dobra, jeden zrobiony.
obiekt, na przykład Huggy Wuggy to jest obiekt 1170, jakby ktoś nie wiedział. Ja na przykład nie wiedziałem, więc good for me. Na przykład, a mamuśka, o na przykład jest prototyp,
Nie, to nie jest ten killer nowy.
prototyp na przykład,
To jest ta, co pokazywałeś mi tego mema robiłeś.
a ta no. No jest na przykład PJ Pack Pilar, mopsik.
Dobra, wywalam.
Znaczy, jego na przykład nie ma rozwinięcia, ale o, mamuśka, długie nogi, eksperyment 1222. Można się dowiedzieć o swoich ulubionych postaciach dużo, na przykład o Catnapie gdzieś tu było.
Gdzie to jest wyjście?
O, Catnap. Catnap. Można się dowiedzieć.
Catnap to jest eksperyment 1300 coś. Okej, generator zrobiony.
Można się... No, ogólnie książka jest dosyć ciekawa. Może się właśnie, mówię, że można się dużo dowiedzieć.
Gdzie są te generatory?
Jeśli mam ją ocenić, to jest naprawdę dobra lekcja. Jeśli ktoś naprawdę lubi tę grę, no to polecam. To jest dobry produkt do zaliczania. Można to oczywiście zrobić taniej, niż ja zdobyłem, ale okej.
Nie zrobione.
Podoba mi się to. Na pewno jest lepsze niż takie... Poczekajcie, ja to zaraz... Poczekajcie, zrobię małe cięcie.
No i baka!
Niż to gówno. To jest oficjalny przewodnik po Security Breach Ruin i Security Breach normalne.
No i baka.
Nie wyszło jeszcze w polskim języku, co prawda pierwsza część, ale chyba się wstydzili tego, że nie chcieli to wydać po polsku, bo po prostu ogólnie okej, nie jest to złe. Książka nie jest zła. Ta. Można się czegoś dowiedzieć teoretycznie. Po prostu rozwijamy, za bardzo nic się tam nie dzieje, po prostu mówią nam to, co się stało w grze.
Okej, do szpitala.
Nie dodają nam nic innego, żeby teoretyzować. Jedyne, co mi w tym pomogło, to jeśli chcemy zrobić secret ending w Ruin, to musimy odblokować kamery. I w tym jest właśnie powiedziane, gdzie te kamery są, ale dobra, można to zrobić za darmo, a nie wydać 42 zł. Książka kosztuje tyle samo, no w wielkości jest tyle sama, jest chyba taka sama grubość, około.
Kurwa!
No, około taka sama grubość. No ale i tu mi właśnie tak, jaki mam problem z tą książką, bo ta Poppy Playtime, jak już mówiłem, ona rozwija fabułę gry, popycha ją do przodu, dostarcza nam wiele informacji, a ta książka
Mówisz mi mojego.
już nie dostarcza nam tyle informacji, mówi nam po prostu to, co było w grze. I można przejawić jakieś sekrety, ale też można to obejrzeć na YouTube, sprawdzić, gdzie to jest, no wiadomo, jakby gdybym miał wybrać między kupieniem tej książki, tej książki, a tej książki, to jeśli może inaczej, jeśli mielibyście wybierać, kupić tą książkę czy tą książkę, to też zależy, co bardziej lubicie, ale jeśli lubicie i Poppy Playtime, i FNAF, nie możecie się zdecydować, która książka, to wybierzcie Poppy Playtime, ona dobrze rozwija fabułę, a ta?
To się kurwa dałem jak taki skurwysyn. A to się kurwa dałem jak taki skurwysyn.
This is a shit. Tyle mogę powiedzieć. To jest po prostu gówno. Jakby, może...
Chuj to z kankami.
Ja znaczy może wam coś w tym czymś pomóc, ale jeśli chcecie rozwinąć sobie światopogląd jeśli chodzi o Poppy Playtime, to polecam to. No więc, no to by było na tyle, nie? Tak. Więc w skrócie jakby to powiedzieć, To kupcie. Tylko jeśli bardzo tego chcecie, bardzo tego pragniecie, bardzo tego pragnęliście od kiedy to wyszło, to wtedy to kupcie.
No i zajebiście, ale się dałem kurwa porobić.
I chyba, że jesteście tymi fanami FNAF, to wtedy możecie to kupić, ale jeśli jesteście neutralni do i tej, i tej gry i chcecie coś kupić, żeby zacząć jakby tą, nie, może nie zacząć, tylko żeby kontynuować i rozwijać sobie w to
Ale się kurwa zajebiście dałem porobić. No naprawdę jestem jednak debilem. Powiem ci szczerze, że nie.
dobry produkt to jest, no gówno, gówno, a to jest dobry produkt.
Vanako, jestem chujem, dałem się porobić.
Czego? Fajnie.
Dwa razy się dałem powiesić jak chuj dosłownie.
Więc polecam to, tego nie polecam.
Kurwa mać.
Mówi do nas Vanako. Dosyć śpieszę się tym nagraniem, bo mam
Nigdy więcej nie zagram Survivora.
4%. To by było na tyle. See you next time, a next time będzie wtedy, jak mi się chce nagrać omówienie jakiejś książki innej.
Nigdy więcej nie zagram Survivorem.
Myślę, że w ogóle będę trochę taki. Podoba mi się ten format taki, że po prostu porównuję te dwie książki. Bardzo mi się podoba ten format. Może tak będę robił recenzję? Maybe? Nie, to jest porównanie książek. Muszę zmienić tytuł. Nie sądziłem, że kiedyś porównam te dwie książki. I powiem, że Poppy Playtime jest lepsza od FNAF w podtekście jakimś. Tak.
Ja zdecydowanie.
Dobra, powiem to teraz głośno. Poppy Playtime jest lepsza od FNAF. See you next time!